Dzisiaj jestem Miercel, witam was bardzo serdecznie w przeglądzie memów. Taka nietypowa sceneria. Mówią, że jak ma się książki z tyłu, to wygląda się bardziej poważnie. Przejdźmy do dzisiejszego przeglądu memów. Tutaj się będą najprawdopodobniej wyświetlać wam memy, czyli po mojej prawej, wy to widzicie pewnie z lewej. Yy, zacznijmy od mm, pierwszego mema. Od kogo innego, jak nie od użytkownika Mokka dziewięćset. I ja chyba jeszcze przesunę trochę. O, chyba będzie lepiej. I się trochę do was przybliżę. Dobrze. Mm, czyli mamy mm, jakby złe mamy, angry, mm, zdener- o, zdenerwowane. Zdenerwowane mamy w anime, <laughs> zdenerwowane mamy w prawdziwym życiu. Piękne. Mm, tutaj dalej mamy mem wzięty i przerobiony od youtubera Animko. Mhm. Najmniejsza szansa. Yy, też Miercel, Mokka, Miercel. Tym razem na pewno się nie spóźnię z odcinkiem. Nie ma na, na to nawet najmniejszej <laughs> szansy. Tak. Yy, dobrze, tutaj dalej jesteśmy. Uś- ośmioletni ja, yy, który dał złą, złą odpowiedź yy, dla Dory. Yy, Loki, Bóg kłamstwa. <laughs> Top dziesięć walka Kipedasa. Płaska ziemia. Piękne. Przecież wszyscy wiemy, że ziemia jest płaska, okrągła. Dziadek w kreskówce, <laughs> dziadek w anime. No, no tak jest. E, dziewczyny z anime wykonujące gesty serduszka są takie urocze. O! Jesteś gotowa? Znak zapytania. Bo będziemy robić coś, co zaczyna się na literę P, kończy się na orn. Popcorn. Ja tu nie widzę. Co by tu mogło wyjść? Nie wiem. Y, tu dołącz do rebelii mamy ciastka. Nie dołączajcie. Właśnie, oświ- oświadczenie. Przegrałem wojnę, przepraszam bardzo serdecznie, że dopiero teraz. Do użytkownika Mokka się zwracam. Przegrałem wojnę. Proszę to uznać jako zakończenie. Tam tereny macie. Sobie zobaczcie. Dobrze. Typowy quick, quick time event. To jest jakiś chrabąszcz. To jest... Przypomina mi to muchę z pierwszego, ale no nie wiem. Pamiątka z wycieczki szkolnej do Krakowa. I ty na wycieczce szkolnej w lesie.
Wejście do Backrooms. A więc to jest wejście do Backrooms. Z basen? Hasło modrą, to dajcie spokój, kto słyszał takie rzeczy. <laughs> Pyszna rybka, w ogóle nie czuć rtęci. <laughs> Piękne. Normalny dzień w G T A Online. Widzowie, kiedy skończy się reklama w Polsacie? Każdy program o numerze czterysta i wyżej. Ja się zastanawiam, co tu się dzieje. Czyli click here, click here, no, download, <laughs> download. To jest małpa, która kieruje wózkami z watermelonów, z arbuzów. Z tyłu jest wielbłąd i tu jakiś dom niebieski jest. Pozdrawiam fanów Black Clover, których tu nie ma, ale trudno. Kiedy nauczyciel powie, czy mogę... Nauczyciel powie, czy mogę zatrzeć tablicę. Uczeń, nauczyciel, uczeń, uczeń. Życie szkolne. Sama prawda. Gladiator. Umiera bolesną śmiercią, Rzymianie. Proszę, co to jest? Ja tu widzę... W sumie nie wiem, co widzę. Na dole widzę coś niebieskiego. Może to woda jest. Później widać rulonik papieru, jakby taki biały. I tu widać jakieś żółte coś. Nie wiem, co tu się dzieje na tym obrazku. Fani Star Wars oglądający, jak Disney rujnuje ich franczyzę. Fani Władcy Pierścieni oglądający, jak Amazon ugrzecznia polityczne Śródziemie. No, oglądałem. Nie chcę, nawet nie. Szkoda gadać. Fani Wiedźmina, gdy widzą kogoś z długimi włosami. Oj, tu, tu może być za późno już dla tego pana lub pani. Whip. Odnalezione zdjęcie Mokki. Orki to moje ulubione szympansy, kocham te ptaki. Ja też. Ale że Gadolin to World of Warcraft? Działanie magii w Gadolinie, Kroniki Gadolinu, Discord, World of Warcraft dwa tysiące cztery.
No, niestety. Teraz poznaliście właśnie prawdę, że World of Warcraft to jest tak naprawdę gadolina. W krainie Amazon, gdzie zalęgły cienie, jeden by mediami rządzić, jeden by subskrypcję odnaleźć, jeden by prawdziwych fanów zgromadzić i w ciemności związać. W krainie Amazon, gdzie zaległy cienie. Piękne słowa. Skomponowane przez pewnie sam, przez samego Amazona. Jadłeś śniadanie? Nie wiem, jest dwudziesta trzecia czterdzieści pięć, to nie wiem, czy jadłem. O, memy od Tobi. Czyli Mokka ma taki pokój. <laughs> Mógłbym w to uwierzyć, tak. Wszędzie, wszędzie ten obrazki z dziewczynkami anime, tak. Pokój Weeba. Yy, skoro serial Pszczółka Maja został zrobiony w Japonii. Co? To nie jest polski serial? Yy, to Wodecki tak naprawdę śpiewał opening do anime? Tak naprawdę? Mhm. Amazon. Mamy białych orków. Widzowie. Nowe? Amazon. Nie, wybrany w Perwollu. No, wiadomo, biali. No, biali orkowie. Przecież biała rasa to co to w ogóle jest, tak? Biała rasa to ta zła rasa. I tu mamy jeszcze na memach autorskich smak robiony z Mokka dziewięćset. No i widzimy tutaj soczek o smaku Mokka. Jest to definitywnie. I tutaj Mokka nawet dał komentarz, z czego to mogło być wyprodukowane. Dlaczego tu podali jego nick nawet? Czy, czy on w ogóle się zgodził? Proszę napisz Mokka, czy w ogóle uzyskali prawa autorskie do twojego niku, bo mi się wydaje, że oni ukradli twój nick. Pozwij ich, najlepiej pozwij. Bo ja po prostu bym pozwał, jakby na przykład użyli mojej nazwy jako smaku, no bo oni wymyślają jakieś smaki, takie smaki nawet nie istnieją i używają sławnych ników, sławnych pisarzy, opowiadań, no. To w ogóle. Mokka tu za... moja spy. Mleko. A, bo myślałem, że chodzi o spermę. Okej, no to i tyle. No to i tyle? No to tyle z tego przeglądu. Teraz widzicie, bardziej się chyba postarałem z montażem. Chyba, nie wiem jak to wyjdzie z montażem. Wiadomo, zawsze jak się nagrywa, to się myśli, o, ale te efekty dodam później, już mi się nie chce tego robić. Tu książki widać, jaki mądry jest, <laughs> wszystkie przeczytałem. To może trochę wam podpowiedzieć, co będzie w przyszłej serii, ale tu więcej nie zdradzam. Dziękuję za dzisiejszy odcinek i pa pa.